Dzisiaj było wielkie sprzątanie. Lublin wymyty. Podwórko posprzątane. Zaraz wam pokażemy, co w domu się dzieje. Kręcę. Zobaczcie, jak posprzątane, elegancko. Lublina wam już pokazałem.
Czasu, bo się, co się dzieje w pokoju? Metamorfoza.
Tak, Krzysiek.
Wszystko wyjebane.
Zrealizowane hasło razem zrobimy porządek.
Ty nie tak to.
No. <laughs> W kuchni jeszcze wam pokażę. Krzysiek pokazywał piec. Wyczyszczony. Tutaj jest gdzie usiąść w ogóle, tak jak za mamę Leonardy. Przygotowany stół do jedzenia.
A gdzie ona maszynki do golenia, kurwa, włożyła?
Z truskawkami.
A skąd ja mogę wiedzieć?
Maszynę żeśmy się dokopali do szycia.
Człowieku, jak tu wpadłem.